Przygodę ze ścieżką dydaktyczną po rezerwacie najlepiej zacząć przy parkingu klasztornym. Wielbicieli odkrywania ciekawych i niecodziennych krain na pewno zainteresują malownicze miejsca w Dolinie Eliaszówki, która znajduje się w miejscowości Czerna w województwie małopolskim, nieopodal Krzeszowic. Po krótkiej chwili, niestety poboczymy ruchliwej drogi, dochodzimy do źródła proroka Eliasza. Nad ujęciem wody góruje kapliczka z obrazem biblijnego proroka. Potocznie zwane jest źródłem miłości. Nazwa jest nieprzypadkowa, ponieważ zostało ocembrowane obudową w kształcie serca. Legendy głoszą, że kto napije się wody lub obejdzie je wokół, ten odnajdzie swoją prawdziwą miłość. Cudowne moce wodzie przypisywał Zygmunt Krasiński, który przebywając tu wierzył, że woda uleczy jego chore oczy. Idziemy dalej, leśną ścieżką wśród pięknych buczynowych lasów i częściowo wzdłuż pozostałości po dawnym murze klauzurowym. Dawniej teren klasztoru był niedostępny dla osób postronnych. Na szczęście dziś zarówno dolina, jak i klasztor są całkowicie otwarte dla zwiedzających. Po przyjemnie rozgrzewającym podejściu docieramy do kopalni Czatkowice. Kopalnię założyli w trakcie okupacji Niemcy, ale wapień pozyskuje się aż do dnia dzisiejszego. Ta ogromna dziura w ziemi sprawia przygnębiające wrażenie. Stanowi bowiem świadectwo niszczycielskiej siły spółek państwowych, które eksploatują ziemię na rzecz własnych korzyści. W końcowym efekcie my wszyscy jesteśmy obciążani kosztami związanymi z ekologią. Tu widzimy bramę siedlecką, która była w dawnych czasach jedynym wyjściem z klasztoru, otoczonym wysokim kamiennym murem. Obwód muru wynosił 4 km, a jego wysokość w czasach świetności dochodziła nawet do 2,5 metra wysokości.
Kamieniołom jest czynny i należy zachować ostrożność. Trzeba uważnie czytać rozstawione tablice ostrzegawcze, aby nie narazić się na niebezpieczeństwo. Po leśnych krajobrazach widzimy ruiny furty klasztornej, która była dawniej głównym wejściem do klasztoru. Najciekawszą atrakcją doliny poza klasztorem są ruiny Diabelskiego Mostu. Pierwotnie most nosił nazwę Anielskiego, ale z czasem zaczął się zmieniać i miejscowa ludność nazwała go Diabelskim. Z mostem związane są różne legendy, między innymi o tym, że co roku odbywa się przy nim zjazd diabłów i czarownic. Wśród tych ludowych historii pojawia się nawet zły duch i skarb zakopany pod mostem. Celem budowy mostu było połączenie klasztoru z majątkiem w Siedlcu. Budowa trwała 20 lat. Konstrukcja liczyła 120 metrów długości oraz 18 metrów wysokości, a po jego obu końcach umieszczono figury świętych. Most był prawdziwą perełką architektoniczną, przypominał rzymski akwedukt. Dziś jest klimatyczną ruiną wśród drzew. Jeśli do ciekawej historii i zabytków doda się porośnięte bukowym lasem zbocza doliny, to mamy receptę na niezwykle ciekawą, jednodniową wycieczkę. Stąd miłośnicy wycieczek i spacerów mogą udać się na dalsze poszukiwania ciekawostek przyrodniczych czerwonym jurajskim szlakiem rowerowym lub żółtym szlakiem Dolinek Jurajskich. Czerna to jeden z piękniej położonych klasztorów. Jest perełką XVII-wiecznej architektury. To idealne miejsce na niemęczące wędrówki po lesie.